Balboa przed walką wieczoru gali Gromda 23. Bartek Domalik, czy ty jesteś oszustem?
Cześć, witam wszystkich. Nie, nie jestem oszustem. Nie wiem, dlaczego tak pytasz.
No bo to właśnie Heavy Heart powiedział w jednym z filmów Gromdy ostatnich, że wszyscy polscy fajterzy to są oszuści. Co ty na to?
No nie wiem, ja nie jestem oszustem. On troszkę chyba się za bardzo podkręcił, trochę za bardzo się odpalił. Byłem pytany gdzieś w wywiadzie wcześniej akurat o niego, o ten trash talking, który gdzieś tam on robi przed walkami i wypowiedziałem się w miarę pozytywnie, bo dla mnie takie coś, co było wcześniej gdzieś na ważeniu, na face to face, kiedy on sobie tam coś krzyknął, pokazał jakieś emocje, nie było nic związane, podkręcił atmosferę przed walką, z pełnym szacunkiem przybili sobie później piątki na backstage'u, bo widziałem to, ale tak jak teraz poszedł, to no, troszkę za ostro. I powiem ci szczerze, zszedł do poziomu freak fightów, a no już na ten temat się nie chcę wypowiadać, bo z moje zdanie znacie.
Powiedz nam, co to za stare sprawy w Zakopanem, które sprawiają, że być może tam ciebie nie lubią?
Znaczy żadne sprawy, wiesz, stałem kiedyś na bramkach w Zakopanem za młodu i pewnie kilka osób się tam ze mną gdzieś spotkało, z korzyścią oczywiście dla mnie. I tak czuję, że z niektórymi mogę się nie lubić. Nie chodzi mi o wszystkich Zakopiańczyków oczywiście, no bo wiadomo, normalni ludzie pewnie nawet mnie nie znali z tego miasta.
Dobra, słuchaj, bo to jest ciekawa kwestia. Ostatnio rozmawiam z Mateuszem Kubiszynem. Szanujecie się, ale też doskonale znacie. I on mi mówi, że jego zdaniem, mimo dobrych relacji z tobą, minimalnym faworytem tego pojedynku jest Jakub Słomka. Co ty na to?
Wiesz, no to jest jego podejście, on sobie może, wiesz, tu ja tu nie będę się wypowiadał za to, czy mówi, czy ma rację, czy nie ma racji. Ja znam swoje umiejętności, wiem, po co tu jestem, wiem, jaki obóz zrobiłem, dlatego też jestem taki pewny siebie przed walką, bo wiem, jaki progres zrobiłem teraz pod okiem Piotra Wilczewskiego. Nie chciałbym, żeby ta moja pewność siebie była mylona z pychą, bo tak nie jest, ale naprawdę no, ja jestem pewny siebie i pewny swojej wygranej jutro.
Jestem ciekaw, jak patrzysz na przyszłość, bo ty mówisz jasno, chciałbyś tej trzeciej walki, uważasz, że jeżeli ktoś trzy razy zasłuży na walkę o pas, to trzy razy o ten pas powinien walczyć. A ja mam takie wrażenie, jak słucham Mariusza Grabowskiego czy Mateusza Kubiszyna, że oni mają zupełnie inne plany, jeżeli chodzi o przyszłość Mateusza i Gromdy.
Wiesz, powiem ci tak, chcę walki. Ja na razie jestem przy walce z Kubą Słomką, nie wybiegam w przód. To, że uważam, że jeśli ktoś zasłużył 3 razy na walkę o pas, powinien ją dostać, to się nie zmienia, bo tak jest, ale jestem przy walce ze Słomką, bo od początku i ani przez moment go nie lekceważyłem w żaden sposób.
Jest dla mnie przeciwnikiem jak każdy inny i do niego tak samo zawsze ciężko trenuję, do każdego jednego przeciwnika, jak do Kuby Słomki, więc wiesz, ja tutaj go nie lekceważę, nie myślę w przód, skupiam się na jutrze.
Balboa kontra Słomka. Drodzy widzowie, ale to będzie walka. Bardzo tobie dziękujemy.
Dziękuję, do zobaczenia, zapraszam do oglądania, na pewno będzie się działo, a korzystając z okazji dziękuję swoim sponsorom, firmie Markam i sprowadzamy auta.pl.
Gromda 23 już w piątek, 5 grudnia na żywo na gromda.tv.